Ewolucja zakończona.
O, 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 o. I to wygląda już na wstępie bardzo przyjemnie. Illidan. Nowa. No. Hmm. Łucznik. Panie Hanzo, czy pan coś potrafi? Nie ma pan pierścionka, za napiszmy to jakieś ten, żeby mi smutno nie było. Oczywiście build y, polski. O. Chociaż jest miły, proszę, jako jedyny odpisał. Więc no... Zostaje modlitwa w takim razie. O, białowosa wkująca. Ewakuować się. Ten tu kąpiący, dobrze, dobrze. Świetna gra się zapowiada. Ta będzie tymi sowami mnie denerwować. O, żeś strzeliła, kurde. No i kto tu wejdzie? Kto się odważy? O, ten chociaż jakiś wpierdziel tutaj ober. O nie, ale Quira jest, ojej. Chociaż też ma chyba lekkiego coś z głową, jakieś problemy do czynienia. Dobra, idziemy mu pomóc. Dawaj tutaj. A. No właśnie, panie czarnosercy. Dobra, dobrze, że górę ktoś ogarnia, no ale ja to zrobię, nie ma problemu. O. O, podobno for... O kurde, jaki przeskok. Nikt się tego nie spodziewał. Kurde. Te oszustwa. No, chociaż jej bombę puścił. Ojejku. Staszek zginął, ale ona prawdopodobnie również. Zaraz ją przetnie w pół. No, albo no ten wybuch. Wybuchnie i pieniądze wypadną. Ajajaj.
Chociaż ta sama tu nagle na trzech walczy z pieniędzmi jeszcze? Dziwni, dziwni ci ludzie tutaj na tych quick meczach grają. Zbierzemy sobie trochę expa, ale trzeba, widzę, że wracać, bo ten ją zarzucał trochę atakami podstawowymi. <laughs> Nie potrafiła trafić koleżanka, no trzeba było ją wyręczyć. Dobra, zabieraj to. Jezu, gdzie, gdzie wy tu się bijecie? O, jeszcze raz gonga dostała. I jeszcze raz. I pieniążki trzeba zebrać, ale to oni oczywiście zbiorą, jeszcze zabiją go. Eee, to bolało. Ile tutaj mamony leży? No, dawaj go szybko. I tutaj teraz.
Idę na pomoc.
Dobra. Tutaj też exp oczywiście leży, a oni pewnie już płacą. No nie, kto tu sam walczy?
Może by mi ktoś pomógł?
No masz farta. Uciekaj. No, a ten oczywiście sam tutaj na pięciu i... Na razie. Chociaż, o, prawie się udało. Ajajaj.
Doceniam twoją służbę.
Teraz sowa powinna im uderzyć. No, chociaż kulturę mają dobrze. Bomb nie ma, niczego nie ma. Tylko exp jest. O, jeszcze ten się rozsypał, ale na szczęście u nas.
Otwórzcie oczy. Darujmy sobie szukanie skarbu. Jest tam! Zgarnij go!
Zgarnij go, tak. Już, już. Panie Czarnosercu, już idę, już, już pędzę. Już dreptam, czy tam, nie wiem jak się ten abatur porusza, sunie? Czy co on tam robi?
Dobrze się spisałeś, uzdrowicielu.
Czyżby Hanzo pomyślał, że jest coś takiego więcej niż jedna linia w tej grze? Niebywałe. No nie, on tylko po skrzynkę przecież. Jeszcze zaraz zginie pewnie.
To nic! Przejdźmy do tego, co najlepsze.
Dobrze, przynajmniej nasi strzelają. Nie mają nikogo niewidzialnego, ale ja chyba dla bezpieczeństwa sobie lekko się cofnę.
Przydatne.
Dobra. Jak mój ten zasięg minowy wygląda? Tak, tak i tak.
Normalnie anioł w kitlu.
Anioł w kiblu. Kto padł? Jak ja słyszę te dźwięki agonii tych bohaterów, to jest miód na moje uszy po prostu.
Oczy otwarte.
No już, już minuję tutaj. O, już jest tam jakiś gościu. O, bo zapłacił nawet. I co, no rozwalą środek, no. Dobra, sobie padł, a ja chyba i tak wezmę tego klona, bo uwielbiam klona właśnie z nową. To jest taki chaos się robi, to można trzy te zrobić, trzy baby. O matko. <laughs> A, zrobimy sobie go.
Kto ma dla mnie trochę złota?
Kto opuścił walkę? Białowłosa, nasz medyk? Kurde. No jeszcze klona sobie postawię, jak to tu wygląda. Ekspsiątko jest. Z góry jeszcze pewnie exp, no właśnie, wisi tutaj setki kuleczek słodziutkich. To wiesz. O Jezu, co oni tu robią? Proszę stąd uciekać. Kałabanga. O, właśnie. Tak się kończy kozaczenie. O, z pieniędzmi. Hmm. Jak to statystycznie wygląda? Nie, nie poziomy, tylko no właśnie. Widzicie to? To jest to właśnie. To są staty. To są staty ludzi na quick matchach. O, piętnaście tysięcy. No, ulta puścił. Dobrze, że wie, że coś takiego istnieje. No, za to domek tutaj już nikt nie pilnuje. O. Mm-hmm. Wszyscy na dole. Jest jedna linia w tej grze, na to wygląda. Hmm. O, atomówka.
No szkoda trochę. Bo kto nam padł? A, nasz główna maszynka do zabijania, spoko.
Wespół zwyciężymy.
Co lubię. To jest mój ulubiony moment właśnie, kiedy padł. O, chociaż... <laughs> Nie zdążył się schować. No to wszystko ustalone chociaż.
Wrogom, jak się bawią wilki morskie!
Dobra, zbierzcie to. Przecież ja mam tutaj już ile? dwanaście tysięcy expa w dziesiątej minucie.
Fort zniszczony.
Masakra. Jeszcze chciałbym zjeść batonika, ale kurde. Nie ma, nie ma, nie ma czasu po prostu go zjeść, nie ma nic. Dobra, bomba, bomba. Co oni robią? Bossa? Boss.
Poziom zagrożenia bardzo wysoki. Coś myślę, że mają już dość!
Panie Illidanie, czy pan sobie poradzi? Nie, on nawet tam nie pójdzie. Dobrze. Jeszcze dup... Dobrze. Ładnie, brek. Srebrny Illidan. Czy srebrny Illidan to srebro się kojarzy z jakimś drugim miejscem, jakimś wygraną chociaż czegoś. O, dobrze, nowa. To powinien być gówniany Illidan. On nic nie zrobił. <laughs> Czterech tych chociaż tu jest. Głupcze. Dobra, chociaż tyle się puszują te linie, ale no. Za to, co tu się dzieje, to powinien być jakiś skandal. No idzie wielka fala, nie ma jak jej zniszczyć. O, atomówka, żegnaj. Hej. Miło było cię znać. No. Muszę się poprawić na tym siedzeniu, dobra. Sprzątniemy trochę tych minionów tu. Jak to wygląda w tym expie? No masakra. Talentowo też nie najlepiej. Dobra, bierzemy szybkość. Co tutaj? Teraz to jest ten moment, w którym Illidan wreszcie się odpala i zabija dziesięć osób. O.
Niepożądane. Nic tu nie jest pożądane. Dobra, góra rozwalona. Aha, oni zniszczyli drugi domek nawet. Świetnie, po prostu cudownie. My będziemy musieli tu tyrać teraz pieniędzmi, żeby coś zdobyć. Oni już to mają z Afryką.
Dobra nasza, chłopcy! Ha, ha, ha! Czas rozruszać to miejsce!
No właśnie, rozruszajcie. Co rozruszacie?
Zachowaj czujność.
Środek.
Wróg jest w pobliżu.
O, to było ciekawe.
Dobrze się spisałeś, uzdrowicielu. Rozwalić ich!
Rozwalić. No. I tak o teraz.
Wystarczy! Będziemy tyrać za darmo!
Bum.
Do mnie! Zobaczmy, jak sobie poradzisz z dwoma skrzyniami naraz!
No, spoko, ci tylko obozik tam robili. To są priorytety, nie? To jest zawsze tak. W życiu trzeba mieć właśnie priorytety. A ich priorytetem właśnie było zrobienie obozu przed wszystkim. Przez co teraz przegramy skrzynkę na przykład. O, medyk na jeden zdrowia wybucha.
Dowodzisz swej wartości, uzdrowicielu.
Może ja go zabiję. O właśnie. Na szczęście jeszcze są głupi ludzie. No, niestety. piętnaście złotych. Czy odda to wrogowi? No, ci już płacą.
Miejcie oczy dookoła głowy!
Wygląda, że twój przeciwnik był szybszy!
No, był szybszy, był przede wszystkim sprytniejszy i nie był... O, może... Nie, nie był... O, to było świetne. O, właśnie. Aż po prostu zasługuje na specyficzny komentarz. Szkoda słów. No, jeszcze dzięki. Czarno sercem myślałem, że się lubimy.
Trzymaj ogień!
A ty mnie tak tu nawalasz po głowie.
Jeśli chcą więcej, muszą najpierw zapłacić!
No, oni już tu siedzą. Defekt. Wykryto defekację.
Musimy usunąć się w cień.
O, i znowu zapłacili, no.
Twój wróg już zapłacił! Ognia, gamonie!
Gamonie, no. On to będzie trochę inaczej mówić właśnie, że wasz wróg już zapłacił i... bo jesteście beznadziejni, gamonie, i tak właśnie tutaj. Do naszej drużyny, czy coś takiego. Do nas powinno być to gamonie. No. No właśnie.
Przynajmniej są maksymalne poziomy. A, może sobie otworzę tego faktycznie batonikę, co to jest w ogóle? Kinder Bueno.
Wystarczy! Nie będziemy żrać za darmo!
Niech będzie i to. O, żeś postrzelała? Ło. Dwa strzały z góry? Co ona wybrała?
Doceniam twoją służbę.
O tak. Zaatakowała gościa, który może być niezniszczalny. O Boże. Dobra. Chociaż udało ją się złapać w jakiś sposób. Dobra, wy tam puszujcie, ja sobie to otworzę. O, kurde, jak to? O, dobra. Hmm. Nawet niezłe. O. Ten boss może być znaczący.
Dzięki najemnikom krucjata zdobędzie przewagę.
Bo on prawdopodobnie zniszczy ten domek, zostaniemy ostatni. A, mają bramę jeszcze. Czyli jeszcze, kurde, dwa albo trzy statki nawet. Trzeba byłoby przekupić tutaj tego czarnożyda. No, oni nie są głupi. Oni od razu tutaj maszerują.
Jestem blisko.
Ile to no, ten boss będzie miał pół H P zanim sam dojdzie. Łe. Niedobrze, powinni go osłaniać. Źle zrobili, źle.
Wiecie co? Skarb dla wszystkich, ale szczególnie dla mnie.
Ha, ha, ha. No, ile oni mają tej kasy?
Wszyscy zapłacili?
To nic. Przejdźmy do tego, co najlepsze.
<laughs>
Normalnie anioł w kitlu.
Ciekawe, czy ta sowa celowała we mnie.
Tym szczurom lądowym z kim mają do czynienia.
A, na górze trzeba będzie na pewno odpuszować w pewnym momencie. No. Ale go szybko zmasakrowali.
Coś myślę, że mają już dość.
Dobra, chociaż ta fontanna padła.
Sojusznik potrzebuje pomocy.
No i co? Jeszcze z dwa statki trzeba będzie, kurde, strasznie drogie już są. W ogóle to się nie opłaca już strzelać. No ale co zrobisz? A ten jak ma szybko te smoki. A wybrał ulepszone.
Dobrze się spisałeś, uzdrowicielu.
To jest coś. Nie masz pomysłu, to po prostu nawal przyspieszony czas odnowienia dla ulta. O, to mówka. Czy ona przeżyje? Przeżyła. Nie. Strzelaj, czy, czy nie? Ale dobra, coś tu się udało. Potwórna likwidacja, został już tylko ten wieśniak.
Mój ojciec byłby dumny, widząc, jak wielką chwałę swojemu rodowi.
No i on tu już nic nawet nie może sobie zrobić.
No, to wszystko ustalone. Pokażemy twoim wrogom, jak się bawią wilki morskie.
<laughs> Nie wiem, ktoś był wilkiem morskim, może potwierdzić, że tak się bawią tak zwane wilki morskie? Jezu, ta tutaj odpuszowuje sto lat.
Dobrze się spisałeś, uzdrowicielu. Trzymać ostrzał!
No, ci jeszcze, chociaż, no, jeden strzał. Do dupy.
Normalnie anioł w kitlu.
A, czyli, oła.
Uważaj na siebie.
Jeszcze jedna ta, jeszcze jedna bitwa nas czeka o statek w takim razie. Oni są kompletnie spłukani. To nie ma nawet nic do gadania. Tylko my też tak naprawdę jesteśmy jeden czy dwa, nie no, dwa statki od, od porażki.
Zasługuje na śmierć!
O! To było dobre. To też. O Jezu, znowu atomówka jakaś.
Dowodzisz swej wartości, uzdrowicielu.
Bum, bum. Koniec. Teraz zapraszam do domku i kolejny fajny win chyba będzie na wieczór. Nawet ultę chyba ani razu nie użyłem, tak się wczułem tutaj w pomaganie temu Illidanowi. To teraz sobie użyję. A nie, raz chyba użyłem. No i jest. Patrzcie, G G. Zawsze piszcie G G, to jest najwyższa oznaka kultury. O, nawet ciasteczkowe G G. No i fajnie, fajnie, fajnie. Kałabanga się cieszy. Czarno serce się cieszy. O, i kolejny medal. Dzięki. Kolejny M V P do kolekcji. No moim zdaniem kto to? No z tych, no raczej ten. To ten też był spoko, ale... Ale Krezus, o. Proszę, kto trzepał hajs. Na frajerni. Dobra, co tu jeszcze? Staty jakieś podsumowujące. O, nawet skrzyneczka będzie na ten opening na odcinku. To co kiedyś tam, tak? W C S-ie sto lat temu była era na te openingi. No to zobaczymy, co tym razem się trafi. Wow! Jakieś gów-, gówno. Gówno graffiti, które już mam, to są duplikaty, dostaję tylko za to te odłamki. Kar-, karbotowe, o, Carbot Animation to był kiedyś spoko, Anduin i serco, no dzięki, biorę wszystko. No i to by było na tyle, fajnie, że to się nam udało. No to co, jeszcze jakiś kurde Humankind by się przydał chyba na koniec. Dobra, ale to na razie tniemy, pam pam pam.